Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest, którą metodę całkowania wybrać, kiedy zajmujecie się całkami nieoznaczonymi i tak naprawdę każdym typem całki, bo i przy całce oznaczonej, i przy całkach podwójnych, potrójnych, krzywoliniowych musicie umieć po prostu liczyć całki. Jest to pytanie, które zadaje sobie wielu z Was i kiedy robicie różne kursy, kiedy się uczycie po kolei różnych metod i rozumiecie je, dochodzicie do momentu, kiedy po, po prostu potrzebujecie wybrać którąś metodę i odgórnie nie wiecie, która to ma być. No i pytanie jest, jak sobie z tym poradzić. W tym filmie pokażę Wam zestawy różnych całek. Będziemy wspólnie omawiać i dobierać metody pod względem pewnych cech widocznych w tych całkach i tego, co się dzieje z tą całką. Natomiast powiem Wam szczerze, że tak naprawdę, jak to się mówi, praktyka czyni mistrza i musicie naliczyć się tych całek sporo, żeby widzieć tak naprawdę, którą metodę gdzie dopasować. Rozpoczynamy, moi drodzy, od pierwszego zestawu całek. Są to całki z sinusem, ale równie dobrze zamiast sinusa może być kosinus. No i którą metodę wybrać do pierwszej całki? Jeżeli przyjrzycie się tej całce, to zauważycie, że tutaj ta dwójeczka z przodu może zostać wyciągnięta przed całkę, wyłączona i pod całką powstaje Wam wyrażenie, które łatwo możecie po prostu wziąć i odczytać z Waszych wzorów. Czyli mamy dwa razy. Całka z sinusa to jest po prostu minus cosinus x i jest to całka oznaczona, czyli na końcu ląduje plus c. I tak naprawdę nasza całka jest policzona. Możemy sobie jeszcze wyznaczyć tutaj i wyłączyć minusa, minus dwa cosinus x. Ok, czyli jest to proste. Jakąś stałą mamy przed, to ją wyłączamy. Podobnie by było, gdybyście mieli na przykład sinus x plus dwa, no to moglibyście rozdzielić na dwie całki. A co zrobić w drugim przypadku? No tu, moi drodzy, już nie zrobicie tego, co wcześniej, bo tej dwójki nie wolno Wam ruszyć i wyłączyć, bo ona jest w argumencie sinusa. No to co z tym zrobić? Tutaj we wzorach podstawowych takich całek nie ma. Ja często na zajęciach proszę, żeby sobie zapisać jakie wzory pomocnicze, ale też nie wszyscy profesorowie pozwalają korzystać z nich. Dlatego tu wy, użyjemy metody podstawiania. Czyli nasze t to będzie dwa x, czyli to tutaj w tym nawiasie, co nam przeszkadza, żeby skorzystać z tego wzoru, który macie w tablicach. No i wówczas pochodna dt to jest dwa dx, Wyliczamy dx, czyli to jest jedna druga dt i to wszystko wstawiamy. No i po podstawieniu mamy tak, sinus t, a za dx mamy jedną drugą dt. Jedną drugą mogę sobie wyłączyć przed całkę, czyli mam jedną drugą sinus t dt. No i tu doszłam do etapu, gdzie mam wzór, który mogę odczytać z tablic, czyli to jest po prostu tak jak powyżej, jedna druga razy minus cosinus t. Ale moim t wcześniej było dwa x, więc tak naprawdę zapisuję tutaj jako dwa x, bo zawsze muszę wrócić na koniec do x. I takim sposobem wyliczyliśmy sobie pewną całkę yy, i ona, jak widzicie, no miała w argumencie drobną modyfikację, ale już, już nie działał wzór z tablic. Yy, I zachęcam, żeby sobie zapisać taki wzór, który możecie wyprowadzić. Sinus a razy x, czyli dowolna stała, to jest po prostu minus jeden przez ta stała razy cosinus ax. I na końcu plus c. No i tak naprawdę to działa, ale sprawdźcie najpierw, czy możecie tego używać, bo tak jak wspomniałam, nie wszyscy profesorowie na to pozwalają, bo po prostu chcą sprawdzić, czy wiecie, jak to się liczy od początku do końca. Kolejna całka, no którą metodę dobrać? Mamy kwadrat. Sprawa się lekko komplikuje, dlatego że na tę całkę już jest kilka sposobów, ale wydaje mi się, że najbardziej elementarne sposoby są najłatwiejsze. Co to oznacza? Żeby nie stosować metody, tylko to, co wiecie chociażby z liceum na temat przekształceń trygonometrycznych. W tablicach maturalnych macie taki wzór na cosinus dwa alfa, czyli to jest cosinus kwadrat alfa minus sinus kwadrat alfa. I wówczas wzór przekształcacie po prawej stronie do momentu, gdy będziecie mieć tylko sinus kwadrat i ewentualnie jakąś stałą. Czyli cosinus kwadrat zamieniam sobie na jeden minus sinus kwadrat alfa z jedynki trygonometrycznej i powstaje mi wzór jeden minus dwa sinus kwadrat alfa. Czyli mam takie równanie, w którym mam cosinus dwa alfa równa się jeden minus dwa sinus kwadrat alfa. Z tego równania wyznaczam sobie sinus kwadrat alfa i potem podstawiam pod całkę, czyli to będzie po prostu jedna druga minus jedna druga cosinus dwa alfa. I wówczas, moi drodzy, podstawiam sobie tutaj na górze, oczywiście będę miała zamiast alfy xy i mam tutaj jedną drugą minus jedna druga cosinus dwóch alfa, yy, tak, przepraszam, dwa x dx, żebyśmy mieli tutaj te same oznaczenia. No i o co chodzi? Tę całkę możecie teraz rozdzielić na dwie i tu w tym miejscu do tej całki, która Wam powstanie, możecie znowu zastosować metodę podstawiania. Czyli jak widzicie, tutaj jak najbardziej spróbujcie już sami to policzyć. Trzy całki, które wydawałoby się drobne modyfikacje, ale metody tutaj można wprowadzić inne. Mamy metodę elementarną ze wzorów, metodę, która nam coś przekształca i mamy metodę podstawiania. Kolejny zestaw zadań zawiera także sinusa, ale tak jak wspominałam wcześniej, możecie to samo zrobić z kosinusem. No i moi drodzy, jak się zabrać za coś takiego? Widzicie tutaj, że tak naprawdę mamy wędrującą potęgę przy x, czyli tutaj mamy raz x kwadrat jest w argumencie, a raz x kwadrat jest jakby przed sinusem, czyli sinus ma argument x. No i ktoś by powiedział, przecież to jest żadna różnica, przecież tutaj nie ma znaczenia. Ale jak się zabierzecie za liczenie tych całek, okaże się, że no, jest ogromna różnica. Dlatego, że jeżeli macie jakąś potęgę w argumencie, taką właśnie, która nie jest x-em, to warto stosować metodę podstawiania. Czyli pewna zmiana argumentu automatycznie wymusza na nas pewne metody. Czyli ja tutaj wstawię za tx kwadrat, wówczas dt to jest dwa x dx i zauważcie od razu, że przy liczeniu tej pochodnej pojawiła nam się część wyrażenia, tutaj częściowo wyrażenie, które mamy pod całką, czyli x dx. I to jest dla Was istotne, to kolejna jakby metoda, żeby rozpoznawać technikę całkowania, to po prostu szukanie pochodnych pod Waszą całką. Czyli dobieracie sobie jakiś element, z którego liczycie pochodną i patrzycie, czy ta pochodna jest pod całką. No i faktycznie tak jest, czyli muszę sobie podzielić przez dwa i będę miała idealnie to, co chcę, bo po podstawieniu pod całką będę miała sinus t, a za x dx będę miała jedną drugą dt. I tę całkę też już umiemy policzyć, bo już jest to po wyłączeniu jednej drugiej przed, będziemy mieć zwykłą całkę z sinusa t. I teraz, moi drodzy, właśnie, idea metody podstawiania jest taka, żeby potem, po podstawieniu, po skróceniu została Wam jedna literka, czyli jeżeli decydujecie się na T, U, to żeby ta literka była już żadnych xów, tylko to U czy T. Dlatego to jest też kolejna jakby dla Was sygnał, że metoda, którą stosujecie, jest niedobra lub też źle podstawiliście, dobraliście coś w innych metodach. Kolejny przykład ma kwadrat tutaj. Gdybym podstawiła tu za x w metodzie podstawiania, to bym się nie pozbyła tego x kwadrat i okazałoby się, że ja bym z nim została i bym doszła do tej samej całki, co miałam na początku. Możecie spróbować.
Dlatego tu bardzo przydatna jest metoda przez części. Wówczas za u, czyli za to, za co liczę pochodną, stawiam sobie x kwadrat, natomiast za dv, czyli za to, za co liczę, z czego liczę całkę, stawiam sobie sinus x dx. I wówczas pochodna to jest dwa x, a całka z sinusa to jest minus cosinus x. No i teraz, moi drodzy, stosuję wzór na metodę przez części, czyli u razy v, czyli x kwadrat razy minus cosinus x, minus całka jest v, czyli minus, czyli będzie plus i tutaj po uporządkowaniu będzie całka dwa x cosinus x i musimy mieć dx. No i ktoś powie, ok, ale to mi dalej nie dało odpowiedzi końcowej, ja tu dalej muszę jakąś całkę liczyć. Pamiętajcie proszę, że możecie liczyć kilkakrotnie przez części, więc do tej całki też możecie zastosować metodę przez części. Za u biorąc dwa x, a za dv biorąc cosinus x dx i kontynuując, przepisując tutaj to, co macie z przodu. Więc możecie sobie z tym poradzić już samodzielnie. Więc moi drodzy, zauważcie, jeżeli macie jakąś modyfikację argumentu, łatwiej jest podstawić za to, bo metoda przez części Wam odpowiedzi nie da. Natomiast jeżeli Wasz argument zostaje bez zmiany albo prawie, bo czasami w metodzie przez części tutaj na przykład jest dopisana jakaś stała, ale tu macie potęgę wyższą, to metoda przez części będzie na pewno pomocna, a z całką, nawet jeśli tu będzie trójka, piątka czy jakaś inna liczba, możecie sobie jakby też poradzić. Bo też proszę pamiętać, że w tym miejscu tu, w metodzie przez części, może się zdarzyć całka, która nie jest ze wzorów, którą będziecie musieli gdzieś tam jeszcze obok policzyć. Dlatego warto tutaj przyjrzeć się temu. Kolejny zestaw całek zawiera logarytmy, naturalne zwłaszcza, bo w gruncie rzeczy takie całki z logarytmem naturalnym robicie. No i zobaczcie, pierwsze dwie całki wyglądają dla osoby, która zaczyna przygodę z całkami identycznie, no bo przecież mogę sobie zwiększać potęgę, kto mi tego zabroni. Ale okazuje się, że te pierwsze dwie całki liczy się dwoma innymi totalnie metodami. No i zacznijmy od pierwszej. Pierwszą całkę trzeba jakby się skapnąć po przeliczeniu kilku takich całek. Mianowicie, jeżeli ja sobie ją przekształcę pod spodem i zapiszę jako jeden przez x ln x, a nawet lepiej, jak ją zapiszę, bo mnożenie jest przemienne, ln x razy jeden przez x, to od razu widzę, że jeżeli wstawię sobie za t logarytm x, to w przypadku pochodnej dostaję od razu jeden przez x dx. Czyli metoda podstawiania działa tutaj idealnie i możecie od razu dostać całkę, po prostu t dt i potem ze wzorów ją policzyć, pamiętając, by na końcu wrócić do x-ów.
No więc poszło dosyć sprytnie i łatwo i te całki, w których mamy jeden przez x i logarytm, zawsze liczy się metodą podstawiania. Nawet jeśli ten logarytm jest pod pierwiastkiem. Grunt, żeby było jeden przez x. I teraz, moi drodzy, tu, w tym drugim wypadku, ja już nie mogę tego zrobić, kiedy mam jeden przez x kwadrat. Ktoś zapyta, czemu mogę zrobić dt do kwadratu. Ten pomysł jest bardzo zły, dt to jest dt, wy nie możecie go dać ani pod pierwiastek, ani nie możecie dać go y, potęgę. To jest po prostu pewien czynnik niezmieniony, który ma być jako dt. W żadnym mianowniku, zawsze w liczniku i tak dalej, i tak dalej. Więc proszę tych pomysłów jakby nie kontynuować, jeżeli takie macie. Dlatego w tym wypadku musimy na początek troszeczkę przekształcić naszą całkę, zwłaszcza tę potęgę, i zamienić sobie to najlepiej na potęgę tego typu. I tu bardzo ładnie działa metoda przez części. Wówczas za u muszę wziąć logarytm, ponieważ nie mam całki we wzorach z logarytmu. Natomiast za dv biorę x do minus drugiej. Wówczas moja pochodna, czyli du, to jest jeden przez x dx. Natomiast v, czyli całka, to będzie x do minus drugiej plus jeden, czyli do minus pierwszej przez minus jeden, czyli po prostu minus jeden przez x. Dlaczego to jest takie fajne tutaj? Dlatego, że ja tak naprawdę na tym etapie, kiedy wykorzystam wzór, zobaczcie, u razy v, czyli minus jeden przez x razy ln x, minus całka v razy du, czyli tak naprawdę plus, i tu będzie jeden przez x razy jeden przez x dx. Straciłam, przepraszam, straciłam logarytm. O to mi chodziło, bo ta całka sprowadzi się do prostej całki po prostu jeden przez x kwadrat dx, a x, jeden przez x kwadrat myśmy już liczyli, to jest x do minus drugiej, czyli będziemy mogli po raz kolejny bardzo prosto i fajnie policzyć sobie tę całkę. No więc, moi drodzy, widzicie tu drobna zmiana, wystarczyło podnieść potęgę, pierwiastkować i już będzie coś innego. Więc zwracam na to uwagę. Gdybyście zaczęli tu robić metodą podstawiania, wydaje mi się, że znaczna część z Was by się domyśliła, że coś jest nie tak, bo ten x by Wam zostawał, jakieś by się dziwne działy rzeczy z D T. Ale przykład ostatni wydaje mi się najciekawszy, ponieważ zobaczcie, że yy, mamy tutaj i potęgę, i logarytm, i my się często takich przykładów obawiamy, że będzie coś bardziej rozbudowanego. I co wtedy? Zdarzyć się może, że będziecie musieli użyć dwóch różnych metod po sobie. Czyli najpierw w jakiś sposób uprościć całkę, na przykład metodą podstawiania, a potem zobaczymy, czyli mamy tutaj dwa x dx i zobaczcie, że x dx jest pod naszą całką, czyli mamy x dx równa się jedna druga dt.
I wówczas mamy całkę logarytm t i za x dx mamy jedną drugą dt. No i wówczas mamy tak, jedną drugą logarytm naturalny z t dt i do tej całki stosujemy metodę przez części, za u biorąc logarytm z t, a za v biorąc dv, przepraszam, biorąc jeden, bo tu jest zawsze ukryta jedynka i możecie samodzielnie spróbować wyliczyć tę całkę do końca, pamiętając, żeby wrócić potem do tego, czym było t. Więc tu też nie ma obaw. Jeżeli coś jest nie do końca takie przejrzyste, to oznaczać może, że faktycznie musicie użyć albo jednej metody kilkakrotnie, zwłaszcza przez części, no albo po prostu te metody pomieszać. Często widuję mm, taki nawyk po jakimś czasie właśnie osób zaczynających z całkami, yy, polegający na tym, że kiedy widzę tylko sinusa, kosinusa, to już chcę stosować funkcje trygonometryczne, podstawienia uniwersalne, a nie do końca zawsze jakby ma to sens. Ale ja rozumiem, że jak się tyle rzeczy naraz w krótkim czasie gdzieś uczy, no to może się to wszystko wydawać, że, że trzeba robić. Na przykład zobaczcie, w tym przypadku, mimo że jest to całka funkcji trygonometrycznej, nie ma potrzeby stosowania metody podstawienia uniwersalnego. Wystarczy, że wy zrobicie za t sinus x, ponieważ ja to mogę zapisać jako sinus x do trzeciej. No i wówczas pochodna to jest cosinus x dx i macie dokładnie to pod całką, więc można to bardzo łatwo uprościć. Tu z kolei nie można skorzystać z podstawienia uniwersalnego, bo macie e. Czyli to już jest dla Was sygnał, że ktoś będzie wymagał, żebyście zrobili metodą podstawienia i też nie podstawiajcie za kosinusa, bo to nie ma sensu, bo potem nie wskoczycie z dt do argumentu, do potęgi, tylko podstawiacie za sinus, za to, co jest w potędze, za to, co jest w nawiasie i tak dalej, i tak dalej. Czyli wówczas dt to jest cosinus x dx i tak samo jak wcześniej można sobie tutaj tę całkę kontynuować. Czyli pamiętajcie, zanim zaczniecie próbę z podstawieniami trygonometrycznymi, warto poprzekształcać, stosując jakieś wzory, stosując podstawienia, takie najprostsze i dopiero ostatecznie, jak już wiecie, że na bank to jest całka trygonometryczna i trzeba to podstawienie, to dopiero je zastosować. Kolejną grupą całek, która budzi troszeczkę trwogę, są całki wymierne, dlatego że tam też się dużo dzieje i często zapominamy, że możemy ją policzyć bardzo prosto i zaraz chcemy rozkładać na ułamki proste wszystko i potem jakby gubimy się w tym wszystkim. No, warto zauważyć w całkach wymiernych tego typu jakieś yy, przekształcenia, że jeżeli na przykład spróbujcie rozbić, na początek spróbujcie rozbić funkcję w mianowniku na, na czynniki liniowe, czyli u nas to będzie x minus jeden razy x plus jeden i zobaczycie, że mogę coś skrócić. No i wtedy po skróceniu Powstaje nam bardzo przyjemna całka wymierna, którą mogę policzyć tak naprawdę stosując metodę podstawiania. Albo jeżeli macie ten wzór, możecie od razu zapisać, że jest to logarytm z mianownika. Natomiast dla tych, którzy nie mają, wystarczy, że wstawię t równe x minus jeden, no i wówczas dostaję, że dt to jest dx i mam bardzo fajną całkę jeden przez t dt, czyli logarytm z t. Więc tu warto zacząć od rozkładu tego mianownika i przyjrzeć się jednym okiem, co tam się będzie działo. Nie zawsze to działa, ale warto, naprawdę warto, żeby ten sobie czas oszczędzić liczenia i rozkładu. Weźmy na przykład taką całkę. Część z Was ma bardzo nikły materiał, jeżeli chodzi o funkcje wymierne i często wykładowcy dają takie całki, żeby zastosować na przykład metodę podstawiania. W jaki sposób? Po prostu bierzemy sobie i próbujemy zmodyfikować x tutaj, który jest do wyższej potęgi, czyli zapisać go na przykład jako x kwadrat do kwadratu i wtedy możemy śmiało za t wstawić sobie x kwadrat, wówczas dt to jest dwa x dx, czyli moje x dx to jest jedna druga dt. No i moi drodzy, jak sobie podstawimy, to dostaniemy w liczniku jedną drugą dt, a w mianowniku jeden plus t kwadrat, co automatycznie prowadzi mnie za chwilę do całki arcus tangens. Też możecie sami dokończyć, bo tę jedną drugą mogę wyłączyć przed całkę. Pamiętaj, żeby wrócić na końcu do xów. No więc widzicie, te całki, wiadomo, że są pewne momenty, gdzie musicie policzyć rozkładem, czy musicie policzyć dzieląc licznik przez mianownik, ale warto mieć na oku po prostu gdzieś to łatwiejsze przekształcenie. Kolejną ciekawą grupą całek są całki z funkcją e do x. E, ponieważ tu w większości chcą od nas metody podstawiania lub przez części. Pytanie tylko kiedy, której. Przyjrzyjmy się pierwszej całce. Pierwsza całka ma tę samą potęgę tutaj i tutaj. Metoda podstawiania Wam nie zadziała, bo pamiętajcie, że podstawienie redukuje potęgę, więc musicie tu zrobić metodą przez części. Czyli najlepiej sobie za u wziąć x, a za dv wówczas e do x i wówczas ta pochodna z x będzie jeden, Wam się ładnie zredukuje i dostaniecie bardzo prostą całkę potem. W drugim przypadku mamy podniesioną potęgę tutaj, czyli ja już muszę coś innego zrobić. Gdyby ta potęga była podniesiona tu, a tutaj byłby x, to byłoby ok. Ale w tym wypadku, tak jak mamy teraz, musimy zastosować metodę podstawiania.
I podstawiamy tutaj t jako x kwadrat. I wówczas dostajemy, że dt to jest dwa x dx i widzimy, że możemy łatwo wyliczyć sobie x dx i kontynuować sobie dalej i, i też dostaniemy bardzo przyjemną całkę. Czyli ponownie próbujecie szukać, czy jeżeli z czegoś policzycie pochodną, to czy nie dostaniecie tej pochodnej pod całką. Ale pamiętajcie, żeby zacząć od pochodnych prostych, niezłożonych. Złożone pochodne to ostateczność jest, bardzo rzadko się to zdarza. W przykładzie tym trzecim tutaj patrzymy i też widzimy na przykład, że jeżeli wezmę sobie pochodną z tego, czyli jeżeli bym wzięła t równa się pierwiastek z x, to pochodna, czyli dt to jest jeden przez dwa pierwiastki z x dx. Czyli to jest coś podobnego, jak sobie tu dopiszę e, jedynkę, do tego, co mam w tym miejscu, prawda? Tutaj zaznaczymy troszeczkę lepiej. O, w taki sposób. O, tutaj dokładnie ta część. Czyli wystarczy pomnożyć przez dwa i już dostanę to, co chcę. A jeżeli nie, to za każdym razem mogę wyliczać te x. Czyli widzimy, że przy tych całkach tak często pojawia się metoda podstawiania. Natomiast zdarza się niektórym, że dostają całki tego typu, właśnie z liczbą e, które no, na pierwszy rzut oka nie wyglądają na żadną metodę, nawet bym powiedziała, żeby się chciało zrobić metodę całki wymiernej. No i mamy tak, t równa się e do x plus jeden. Zacznijmy od tego. I wówczas dt to jest e do x dx. I tu powstaje pewna panika, że nagle dostaję w pochodnej coś, czego nie mam, bo mam e do x plus jeden, ale nie mam e do x nigdy takiego samego, połączonego jeszcze z dx. Ale wówczas proszę się zastanowić, czy ja skądś nie mogę czegoś wyliczyć. Nie pod całką, tylko z tego podstawienia. Bo zobaczcie, stąd ja mogę wyliczyć, że e do x to jest t odjąć jeden. I wówczas dostaję, że dt to jest t minus jeden dx. I mam wówczas, że dx to jest dt przez t minus jeden. I jak to wszystko do kupy tam złożę, to dostanę całkę funkcji wymiernej. Jednakowoż jest taka sytuacja czasami, że podstawienie jak najbardziej jest słuszne, tylko że ono jest takie jakby na raty, że ja podstawiam, liczę pochodną, ale żeby zlikwidować jakiś element, ja muszę wyliczyć go tutaj sobie z tego mojego podstawienia linijkę wyżej. No więc moi drodzy, tego materiału, tego wszystkich metod jest dużo. Zachęcam Was bardzo serdecznie do liczenia, do zmodyfikowania tych przykładów, jak sobie liczycie, i, i pytania siebie, a co by było, gdybym tutaj wstawiła coś, tu zmieniła potęgę, czy to da się wyliczyć. W taki sposób Wy naprawdę bardzo fajnie nauczycie się mm, po prostu rozpoznawania pewnych metod, a przy tym uruchomicie taki w głowie mechanizm analizowania tych całek podczas kolokwium czy tam egzaminu.
Więc zachęcam do tego bardzo serdecznie, żeby tego trochę naliczyć. Zachęcam także, moi drodzy, do odwiedzenia naszej strony, gdzie znajduje się sporo przykładów z różnych całek. Zachęcam także do kontaktu, jeżeli macie jakieś pytania, do polubienia filmu, subskrypcji kanału i słyszymy